Coffee Day, dzień z kawą i kartą. Na dziś wyszły nam karty serce i trumna. To takie dawanie komuś poczucia, że jest kochany. Rozmawianie z kimś. Zakończanie trudnych sytuacji może być smutno. Dla niektórych zakończenie jakiegoś związku, dla innych ciężki temat, ciężkie informacje. Możemy być dzisiaj trochę przemęczeni, możemy mieć chęć pozostania w łóżku, ale też możemy mieć takie nastroje, które mówią: nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, jest mi źle, jest mi smutno. No nie, no, wywalamy takie coś ze swoich myśli. Bardziej tutaj skupimy się dzisiaj na emocjach uczuciowo wrażliwych. Łatwo będzie nas zranić dzisiaj, ale też możemy otrzymać jakieś smutne informacje. Bardzo dobry dzień natomiast na duchowe przemiany i zmiany. Więc korzystajcie, odpoczywajcie i poprawiajcie jakość swojej duszy.